If you've made your mind up to love, nobody can stop you.
Jeśli skłoniłeś swój umysł do miłości, nikt nie może cię powstrzymać.
They can say all sorts of hard things about you.
Mogą powiedzieć o tobie obraźliwe rzeczy, mogą cię potraktować w bardzo nieszczęśliwy sposób, ale nie mogą powstrzymać cię kochać, prawda?
They can treat you in a very mean, miserable way, but they cannot stop you loving. Is that right?
Nikt cię nie powstrzyma.
Nobody can stop you. The perfect example of that is Jesus.
Czego doskonałym przykładem jest Jezus.
They did everything to him.
Zrobili mu wszystko. Bili go.
They beat him. They put a crown of thorns on his head.
Włożyli mu na głowę koronę cierniową.
They gave him vinegar to drink.
Dali mu do picia ocet.
They beat him.
Bili go.
They abused him. They reviled him.
Lżyli mu, obrażali go.
They pierced his hands and his feet.
Przebili mu ręce i jego nogi.
But one thing they could not do was what?
Ale jednego nie mogli mu zrobić. Co to było?
They could not stop him loving.
Nie mogli powstrzymać go kochać.
He loved them to the end.
Kochał ich do końca.
You see, if you love with that kind of love, nobody can stop
Widzisz, jeśli kochasz taką miłością, nikt nie będzie mógł cię powstrzymać.
you. It's the perfect law of liberty.
To doskonałe prawo wolności.
You are the only really free person on earth, because nobody can stop you doing what you want to do.
Wtedy jesteś naprawdę wolną osobą na ziemi, ponieważ nikt nie może cię powstrzymać. Robisz, co chcesz. Czy to nie wspaniałe?
Isn't that wonderful? I mean, I'm impressed when I think about it.
To znaczy, jestem pod wrażeniem, kiedy o tym myślę, nikt nie mógł go powstrzymać.
Nobody can stop you. That's why it's called the perfect law of liberty.
Dlatego to nazywa się doskonałym prawem wolności.
I share something which God sometimes compels me to share.
Dzielę się czymś, do czego Bóg czasami zmusza mnie, abym się podzielił.
It's very difficult to share.
Jest to bardzo trudne do podzielenia, to bardzo bolesne.
It's very painful. But after
Po
God called my wife Ruth home to himself, I went through a time of deep grief.
tym, jak Bóg wezwał moją żonę Ruth do domu, do siebie, przeszedłem przez czas głębokiego żalu,
But I learned how much people
ale dowiedziałem się, jak bardzo ludzie mnie kochają.
loved me. It was a revelation.
To było objawienie.
I got letters from many different parts of the world, people from different races, different denominational backgrounds, comforting me, showing me their love and their prayers.
Dostałem listy z wielu różnych części świata, od ludzi różnej rasy, różnego pochodzenia, pocieszających mnie, pokazujących mi ich miłość w ich modlitwach.
I never knew there was so much love in the world till that happened.
Nigdy nie wiedziałem, że na świecie jest tyle miłości, dopóki się to nie stało.
I didn't know that so many <laughs> people loved me, and I'm sure I'm not an easy person to
Nie wiedziałem, że tak wielu ludzi mnie kocha. Jestem pewien, że nie jestem łatwą osobą do kochania.
love. Persevere, and you can achieve it.
Możesz tego doświadczyć.
But I got one letter from a lady, I don't even remember her name,
Ale dostałem jeden list od kobiety. Nawet nie pamiętam jej imienia i nazwiska.
and she directed me to Psalm 84, verse 6.
Ona skierowała mnie do Psalmu 84, wersetu 6.
It says in verse 5, "Blessed is the man whose strength is in you, whose heart is set on pilgrimage.
Werset 5. Błogosławionym jest człowiek, którego siła jest w Tobie, którego serce pielgrzymuje.
In other words, he has no permanent residence in this world.
Innymi słowy, nie jest stałym mieszkańcem na tym świecie.
He's on a pilgrimage from one world to another.
Pielgrzymuje z jednego świata do drugiego.
<clears throat> And then it says about these people, and this is the verse the lady quoted to me.
A potem mówi o tych ludziach i to jest ten werset, do którego mnie odesłała ta kobieta.
As they pass through the valley of Baca, they make it a spring.
Gdy przechodzą przez dolinę Baka, sprawiają, że staje się ona źródłem.
The rain also covers it with pools. Now you need to know that Baca is the Hebrew word for weeping.
Deszcz także pokrywa ją sadzawkami. Teraz musisz wiedzieć, że Baka jest hebrajskim słowem oznaczającym płacz.
You can't understand that psalm unless you know that. So as they pass through the valley of Baca, they make it a spring.
Nie będziecie mogli zrozumieć tego psalmu, chyba że wiecie o tym, że tak jak przechodzą przez dolinę Baka, tworzy się źródło.
And what this lady said to me was this: you may have to pass through the valley of weeping, but you don't have to stay there.
A to, co ta pani powiedziała mi, było takie, że być może będziesz musiał przejść przez dolinę płaczu, ale nie będziesz musiał tam zostać. Wpłynęło to na mnie tak głęboko, że nie mogłem czytać dalej przez godzinę.
That impacted me so deeply that I couldn't read any further for 1 hour. I just sat and gazed at that verse.
Po prostu usiadłem pochłonięty tym wersetem, a Bóg zrobił coś.
And God did something. It says, as they pass through the valley of Baca, they make it a spring or a fountain.
Jak mówi, gdy przechodzą przez dolinę Baka, sprawiają, że staje się źródłem lub fontanną.
And at that moment, God opened a fountain inside me.
I w tym momencie Bóg otworzył we mnie fontannę.
Something I mean, I've been a Christian nearly 60 years,
Jestem chrześcijaninem prawie 60 lat, mówiących językami i robiącym te wszystkie rzeczy, ale we mnie wydarzyło się coś zupełnie nowego.
speaking in tongues and doing all those things. But there's something completely new. A spring, fountain, opened inside me.
Fontanna została otwarta we mnie.
And it was a fountain of compassion.
I była źródłem współczucia i było coś takiego, czego nie doświadczyłem kiedykolwiek wcześniej, gdy poznałem miłość Boga.
And it was unlike anything I've ever experienced before. I've known the love of God. I've loved many people.
Kocham wielu ludzi i z pewnością kocham moją żonę i moją rodzinę,
I've certainly loved my wife and my family. But this was something not from Derek Prince.
ale to nie było coś ode mnie. To było inne źródło, to była rzeka, fontanna.
It has another source. It was a spring, it was a fountain, and it was compassion.
I to było współczucie. Ja nigdy wcześniej nie doświadczyłem niczego podobnego
And I had never experienced anything exactly like it before. And I just began to understand
i dopiero zacząłem rozumieć, co to znaczy,
what it means when it says Jesus was moved with compassion.
kiedy mówi się, że Jezus był poruszony współczuciem.
And I realized God was sharing his compassion with me.
I zrozumiałem, że Bóg podzielił się ze mną swoim współczuciem.
Love is not a choice.
Miłość nie jest wyborem, to przykazanie.
It's a command. Jesus said, I'm not giving you a recommendation.
Jezus powiedział, że nie zalecam ci, nie sugeruję, daję ci przykazanie.
I'm not making a suggestion. I'm giving you a command.
Kochajcie się wzajemnie.
Love one another. How are we to love one another?
Lecz jak ja mamy się kochać?
The same way that Jesus loved us.
W taki sam sposób, w jaki Jezus nas umiłował.
That is an unselfish, self-giving, seeking first the good of others.
To jest bezinteresowne, ofiarne uczucie, szukające najpierw dobra innych. Jezus mówi, że jeżeli zechcesz mieć tego rodzaju miłość, cały świat usiądzie i zauważy to.
Jesus said, if you will have that kind of love, the whole world will sit up and take notice, because they don't see it.
Ponieważ oni nie widzą i to, co widzą, jest samolubne szukanie siebie, grabienie.
They don't see it anyway. What they see is selfishness, self-seeking, grabbing. You can revolutionize a whole situation by demonstrating the love of God.
Możesz zrewolucjonizować całą sytuację, demonstrując miłość Boga.
But bear in mind, it's not an option, it's not a recommendation, it's not a suggestion.
Ale pamiętaj, że nie jest to opcja, nie jest to zalecenie, nie jest to sugestia.
It a commandment.
To przykazanie.
That's right. And so if we don't do it, what are we?
A więc jeśli tego nie zrobimy, to jacy jesteśmy jednym słowem?
In one simple word, we're disobedient.
Jesteśmy nieposłuszni.
That's right. So we have two options.
Mamy więc dwie opcje.
We can either love one another the way Jesus loved us and be obedient, or we can fail to love one another and be disobedient.
Możemy albo się kochać, i to tak jak Jezus nas umiłował i być posłusznymi, albo możemy się wzajemnie nie miłować i być nieposłuszni.
But remember, this is not a suggestion.
Ale pamiętajmy, że nie jest to sugestia, nie jest to zalecenie.
It's not a recommendation. Jesus said very clearly and precisely, it is a commandment.
Jezus powiedział to bardzo wyraźnie i dokładnie.
But God has given me a supernatural concern for orphans, widows, the poor, and the oppressed.
Jest to przykazanie. Bóg dał mi nadprzyrodzoną troskę o sieroty, wdowy, biednych i uciśnionych.
I mean, by the grace and mercy of God, I'm the head of a family of 12 adopted children.
Mam na myśli, że przez łaskę i miłosierdzie Boże jestem głową rodziny 12 adoptowanych dzieci.
So it's not that I've never done anything for them, but I have seen with a new intensity.
Więc nie chodzi o to, że nigdy nic dla nich nie robiłem, ale widziałem z nową intensywnością.
I don't want to preach Sunday night's message tonight, this morning, but I've seen that's what God is looking for.
Nie chcę dziś rano głosić niedzielnej wiadomości. Widziałem to, czego Bóg szuka.
We can talk as much as we like about faith and righteousness, but if we do nothing for the people who really need us, we're just using empty words.
Możemy mówić tyle, ile lubimy o wierze i prawości, ale jeśli nic nie zrobimy dla tych ludzi, którzy naprawdę nas potrzebują, to wtedy używamy tylko pustych słów.
And there's no shortage of people who need us.
A uwierzcie, że nie brakuje ludzi, którzy nas potrzebują.
That's one thing we cannot complain about. They're not far from any of you.
Nie są daleko od nikogo z nas.
There are people who desperately need to be loved.
Ludzie, którzy rozpaczliwie potrzebują być kochani, są samotni, nieostrożni, nie mają odpowiedzi, są zdesperowani i nie musisz iść daleko od miejsca, w którym mieszkasz, aby znaleźć ludzi takich jak oni.
They're lonely. They're not cared for. They have no answers. They're desperate. And you don't have to walk far from where you live to find people like that. I'll talk to you. If God wills and we live, I'll talk to you on Sunday night about that.
Mówię do ciebie. Opowiadałem o tym w ostatniej wiadomości, ale zobaczyłem, że jest to,
But I've come to see that this is the, what would I say? It's the purpose of God.
co nazwałbym celem Boga. To jest to, na co Bóg czeka.
It's what God is waiting. I was preaching, even before I had this experience, I was preaching in the state of Virginia to a group of black brothers.
Nauczałem, zanim miałem to doświadczenie, głosiłem wtedy w stanie Virginia dla grupy naszych czarnych braci.
And at the end of the message, a young black man came up to me and he said, "Brother Prince, would you pray for me?"
I pod koniec wiadomości podszedł do mnie młody czarny człowiek i powiedział: bracie Prince, czy pomodlisz się za mnie?
I said, "What do you want?" He said, "That I may speak to people with the same compassion that you have."
Powiedziałem: a czego oczekujesz? Powiedział: abym mógł rozmawiać z ludźmi z takim samym współczuciem, jakie ty masz.
I looked at him for a moment. I said, "There's a price to pay."
Spojrzałem na niego przez chwilę. Powiedziałem, że jest duża cena do zapłacenia, ponieważ wiedziałem, że ja płacę tą cenę.
I knew I was paying the price. He was silent for a few minutes.
Milczał przez kilka minut, a potem powiedział: w każdym razie chcę.
Then he said, "I want it anyhow." And I prayed for him. I don't doubt that God's hand is on that young man's life.
I modliłem się za niego. I wiem, że ręka Boga była w życiu tego młodego człowieka.
I want it anyhow, no matter what it costs.
Zastanawiałem się, że chciał, jakakolwiek byłaby cena.
Do you feel that way this morning?
Czy czujesz się tak dziś rano?
There's this fountain that God sovereignly will open up in you.
Jest ta fontanna, którą Bóg suwerennie otworzy w tobie, a to nie jest pod twoją kontrolą, nie decydujesz, kiedy to nastąpi.
It's not under your control. You don't decide when it will happen.
You see, there are some things that don't come without suffering.
Widzicie, że są rzeczy, które nie przychodzą bez cierpienia.
I've always been amazed at Paul's prayer in Philippians chapter 3, that I may know him, Jesus.
Zawsze byłem zdumiony. Modlitwa Pawła w liście do Filipian w rozdziale 3, wersecie 10. Mogę poznać Jezusa, to cudowne.
That's wonderful. We all say the amen. And the power of his resurrection.
Wszyscy, którzy mówimy do Niego i doznać mocy Jego zmartwychwstania.
We all say that. But the next verse, and the fellowship of his suffering.
Ale następny werset i mieć społeczność w cierpieniach Jego.
And many, many times I said to the Lord, as I read that verse, Lord, I don't know that I can really say that.
I wiele razy mówiłem do Pana, kiedy czytałem ten werset: Panie, nie wiem, czy już mogę to powiedzieć. Czy naprawdę chcę poznać społeczność Twojego cierpienia?
Do I really want to know the fellowship of your suffering? I'm an honest person.
Jestem uczciwą osobą.
I think that's perhaps one of the basic benefits of God's dealing with me.
Myślę, że to jedna z podstawowych korzyści płynących ze stosunku Boga do mnie.
I am honest to myself.
Jestem uczciwy wobec siebie i uczciwy wobec innych.
I'm honest to others. I said, Lord, many times I'm really not sure I can say
Powiedziałem: Panie, wiele razy naprawdę nie jestem pewien, czy mogę to powiedzieć, że chcę poznać społeczność Twoich cierpień.
that I want to know the fellowship of your suffering. The Lord is very patient with me. He didn't pressure me.
A Pan jest bardzo cierpliwy wobec mnie.
But you see, I've come to see that some things only come by suffering.
Nie naciskał na mnie. Ale widzisz, że przyszedłem i zobaczyłem, że niektóre rzeczy przychodzą tylko przez cierpienie.
Suffering does something that nothing else will do.
Cierpienie robi coś, czego nie dokona nic innego.
It prepares the soil for that fountain.
Przygotowuje grunt pod tą fontannę.
Then you see, I realize that things come that way, cannot come any other way.
Wtedy widzisz, zdałem sobie sprawę, że rzeczy przychodzą w taki sposób, że nie mogą przyjść inaczej.
I've said for many years, God is a self-revealing God.
Od wielu lat mówię, że Bóg jest samoujawniającym się Bogiem.
He loves to reveal himself.
Uwielbia się objawiać.
He loves to share himself.
Uwielbia dzielić się sobą. Ale ostatnio uświadomiłem sobie przez to, przez co przeszedłem, że Bóg ma głębsze pragnienie niż to.
<clears throat> But I've realized lately, through what I've been through, that God has a deeper desire than that.
Chce, abyśmy podzielili się tym, przez co przechodził, aby dzielić się z Nim swoimi doświadczeniami i kiedy idziesz przez tą dolinę,
He wants us to share what he goes through, share his experiences with you. And when you go through the valley, you're sharing something very precious, very wonderful.
dzielisz się czymś bardzo cennym, bardzo cudownym.
You'll come closer to the Lord than you've ever been.
Przychodzisz wtedy do Boga i jesteś bliżej niż byłeś kiedykolwiek wcześniej.
And that's what God wants.
Tego właśnie chce Bóg. On nie jest zainteresowany naszym cierpieniem, ale jest zainteresowany dzieleniem się z nami swoimi cierpieniami.
He's not interested in us suffering, but he's interested in sharing his sufferings with us. I'm not talking about the sufferings of Jesus on the cross.
Nie mówię o cierpieniach Jezusa na krzyżu, tych, których potrzebujesz, tylko On mógł to zrobić.
Those were unique. Only he could do that. But I'm talking about the sufferings of Jesus for the church.
Mówię o cierpieniach Jezusa dla wspólnoty.
<clears throat> Don't you think that Jesus is grieved sometimes by the way the church acts and behaves?
Nie sądzisz i zgadza się to, że Jezus jest czasami zasmucony sposobem, w jaki wspólnota wyznaniowa działa i zachowuje się.
We can be critical, we can accuse, we can point, and believe me, nobody could do that more effectively than I can.
Możemy być krytyczni, możemy oskarżać, możemy wskazywać i uwierz mi, nikt nie może zrobić tego skuteczniej niż ja.
But that's not what God is waiting for.
Ale to nie jest to, na co Bóg czeka.
He's waiting, will you share my deep concern for my bride, for the one I love so much?
Czeka, czy podzielisz moją głęboką troskę o moją narzeczoną? Dla tych, których tak bardzo kocham, czy mogę podzielić się z Tobą niektórymi z moich cierpień?
Can I share some of my sufferings with you?
To jest prawdziwe, gdy w tym momencie dostajesz się do głębokiej wody.
That's really when you're getting into deep water.
<clears throat> I have never been a superficial person.
Nigdy nie byłem powierzchowną osobą. Jestem zmęczony powierzchownością, jestem zmęczony pustą religią, jestem zmęczony pustymi wyznaniami.
I'm tired of superficiality. I'm tired of empty religion. I'm tired of empty confessions, which are made to get something out of God, but never expected to be fulfilled.
Aby wydobyć coś od Boga, ale zawsze spodziewaj się, że to się może spełnić.
I really believe God sent me here at this time to confront new people with a decision.
Naprawdę wierzę, że Bóg wysłał mnie tutaj, aby w tym czasie stawić czoła nowym osobom z Jego decyzją.
How shall I express the decision?
Jak mam wyrazić decyzję?
Lord,
Panie, bez względu na to,
no matter what it takes, open that fountain.
otwórz tą fontannę we mnie. Nie chcę być powierzchowny, nie chcę być tylko praktykującym chrześcijaninem, Panie.
I don't want to be superficial. I don't want to be just a churchgoer. Lord, I want to bring
Chcę przynieść radość Twemu sercu.
joy to your heart. I want you to be satisfied with me, not with what I do, but with me.
Chcę, abyś był zadowolony ze mnie. Nie tym, co robię, ale mną.
I want to share fellowship with you in the deep places.
Chcę dzielić społeczność z Wami w głębokich miejscach, kiedy Duch Boży porusza się.
When the Spirit of God moves, it's the humble that get blessed.
Pokora zostaje błogosławiona.
It's the people that have no claims, no pride, no self-righteousness.
To ludzie, którzy nie mają żadnych roszczeń, nie są dumni, nie mają własnej sprawiedliwości.
Lord, here I am. I'm just a pool. Fill me.
Panie, oto jestem. Jestem tylko sadzawką, wypełnij mnie. Amen.